Cześć, z tej strony Ajronmeni.
No.
Witamy Was, dzisiaj będziemy testować pianki, bo mam za 40 zawody i chcieliśmy przetestować, jak to wszystko wyglądało. No cóż, jest trochę zimno, troszkę wieje wiatr, pada deszczyk, ale myślę, że damy radę, więc
Podobno raczej w dniu triatlonu też ma padać, więc takie same warunki będą.
trzymajcie kciuki, to jest kara za to, że wcześniej nie nagrywaliśmy, więc zadośćuczynienie.
Więc idziemy do wody. Więc pierwsze zanurzenie było tragiczne.
Ale jest... <laughs> Ale... Jak się w sumie byliśmy w wodzie, też nie było...
Już jest cieplutko.
Raz mi było okej trochę.
O, już teraz...
Pianka, zdaję sprawę, bo nie jest za ciasna, więc dla mnie jest okej, nie ma dla ciebie.
Mnie też. W sumie to mam ochotę jeszcze sobie popływać, ale się śpieszymy, więc już nie damy rady.
Nie ma opcji. Dobra, to trzymajcie się i do zobaczenia.